Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Agnieszka Wojtala, Clarity Studio. Moi drodzy, bardzo długo mnie nie było, ale procesy, procesy, procesy. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek o dosyć trudnej tematyce, bo będę chciała pokazać Wam, jak to z mojej wiedzy, którą powzięłam i z mojego, no niestety, osobistego doświadczenia wygląda temat związany z próbami samobójczymi, czyli dlaczego są osoby, które decydują się na samobójstwo, albo dlaczego są osoby, którym w ogóle to przechodzi przez myśl, gdzieś się pojawia w ich przestrzeni w ogóle umysłowej i one o tym mówią na przykład. Czyli dzisiaj o takim trudnym temacie. Moi kochani, chciałabym ten temat potraktować bardzo poważnie, natomiast z racji tego, że już wiedzę ugruntowaną na ten temat mam już od kilku lat, natomiast osobiste doświadczenie przyszło ponad rok temu, no to już ten temat jest we mnie osadzony i bardziej traktuję tą opowieść na ten temat jako bardziej coś, co już jest takie normalne, coś takiego niestrasznego. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która ma myśli samobójcze, albo jeżeli jesteś osobą w towarzystwie której są osoby, albo jest jakaś twoja bliska osoba, która mówi ci o tym, że zabije się, albo odbiorę sobie życie, to właśnie jest odcinek dla ciebie. Kochani, chciałabym Wam powiedzieć na przykładzie swoim właśnie, tego jak to u mnie było. Chciałabym Wam powiedzieć, jak możemy rozpoznać taką osobę, co się w niej dzieje, która chce popełnić samobójstwo albo, no, co gorsza, popełnia to samobójstwo. O co chodzi w głowie tej osoby i dlaczego niektórzy tak, a dlaczego niektórzy nie. Mówią o samobójstwie, w ogóle pojawia się taka myśl w głowie, albo robią, popełniają to samobójstwo, czyli odbierają sobie życie. Kochani, pierwsze, co jest najważniejsze, i tutaj będę się wypowiadać i moją bazą będzie medycyna germańska, tak? I będziemy mówić tutaj o tak zwanych konfliktach, które dotyczą kory mózgowej. Kora mózgowa jest odpowiedzialna za naszą relacyjność, o nasze terytorium, dokładnie o to, co my mamy na terytorium, jak my się czujemy na tym terytorium, z kim przebywamy, a może kogo nie mamy na tym terytorium. Czyli tak technicznie, pierwsze co, to rozpoznajemy po tej osobie, jeżeli nam coś takiego mówi albo zrobiła taką rzecz, że ona ma problem na terytorium. Jest to specyficzny rodzaj problemu. Właściwie taki pat troszeczkę, taka sytuacja, w której ona naprawdę nie wie, co ma zrobić.
Gdzie się odbywa to w biologii? Tak jak powiedziałam, w mózgu to jest kora nowego mózgu. Natomiast, kochani, my mamy coś takiego jak takie przekaźniki w naszym mózgu, które odpowiedzialne są za funkcjonowanie żył tętniczych, czyli naczyń wieńcowych tętniczych i żylnych. Okay? Czyli to są bardzo specyficzne takie przekaźniki. Tutaj osoby, które wiedzą, co to jest zawał i tak dalej, taki klasyczny, kliniczny zawał, no to tutaj mniej więcej będą kojarzyć. Kochani, kluczem i tak naprawdę sednem tego, dlaczego ktoś podejmuje się takiej próby albo mówi o samobójstwie, jest to, że na jego terytorium, czyli w jego domu, w jego pracy, najbliższym terytorium, dzieje się problem. I taka osoba przeżywa takie, zadaje sobie takie pytania na przykład, albo przeżywa takie egzystencjalne, takie zdania egzystencjalne się w nim pojawiają. Boję się, zostaję sam, zostałem sam, nie wiem, co mam teraz zrobić, czuję się totalnie samotny. Jeżeli ktoś zabierze mi to i to i tamto, to nie ma sensu być tutaj już na tej ziemi. To są bardzo głębokie treści. I uwierzcie mi, że to się rozwija albo bardzo szybko, albo bardzo powoli, zależy jaka jest sekwencja działań. Czy wyobraźmy sobie na przykład praworęcznego mężczyznę, który traci pracę i którego potem żona zostawia, bo on miał długi w tej pracy, coś tam nie płacił czegoś tam i tak dalej, albo firmę muszą zamknąć. I ta kobieta, czyli żona, mówi, ja nie będę z takim facetem. To już tak trywialnie o tym mówię, ale takie sytuacje też się zdarzają. Może być tak, że tracisz partnera, bo on na przykład odchodzi, a potem zdarza się w życiu twoim, zaraz za tym na przykład, dopóki jeszcze nie poradziłaś sobie z tym pierwszym konfliktem, <coughs> czyli na przykład utrata pracy albo rozstanie z partnerem, czy utrata rodzica na przykład, nie poradziłeś sobie z tym, a walnął cię, że tak powiem, drugi konflikt, który dotyczy podobnych spraw. Znowu się boisz, że zostaniesz sam albo zostałeś sam, opuszczony i jest tam hasło utrata terytorium. Więc widzimy, że te osoby naprawdę mają problem. I słuchajcie, ja Wam powiem tak, w moim życiu pokazał mi się niestety na żywo ten temat i w doświadczeniu. U mnie była rzeczywiście taka sytuacja, że było rozstanie, do końca to rozstanie nie było takie chyba jeszcze we mnie pogodzone i przyszło kolejne Rozstanie, to akurat było z partnerem, tutaj było z dzieckiem. Nawet jeżeli nikt mi tego dziecka nie chciał odebrać, to po prostu moja głowa wpadła w taki lęk. I to jest kolejne, słuchajcie, co się dzieje w głowie takich osób, które myślą o samobójstwie, że one po prostu są przesiąknięte lękiem. Powiem Wam, że jak wracam do tych myśli z tamtego czasu, to boję się. Boję się nawet wracać tam. Lęk, który mnie trawił przez kilka miesięcy, to było dzień w dzień bycia w lęku. Każda moja myśl, i to jest specyfika też, słuchajcie, tych osób, bo to jest faza aktywna tak naprawdę, tego, że ty przeżywasz cały czas ten lęk o coś albo przeżywasz utratę, tak jakby to było ciągle świeże, niepogodzone z tobą. Więc przeżywasz coś takiego i w moim przypadku akurat ja muszę przyznać, że to było, umiem to obliczyć w miesiącach, to były 4 miesiące, dzień w dzień, kochani, ja zasypiałam z lękiem, chodziłam z lękiem i tylko czasami w ciągu dnia, kiedy byłam w pracy, na przykład coś tam mnie zajmowało, to tylko wtedy nie myślałam na ten temat tych dwóch utrat, bo u mnie się była jedna utrata i zaraz bam, bam, druga. I w momencie już tego 3-4 miesięcy, tych 3 miesięcy pierwszych, tak 2-3 miesięcy, ja pamiętam, że już zaczęłam mówić. O, lepiej, żeby mnie tutaj nie było. To jest bez sensu, życie nie ma sensu. Takie słowa padają. I u mnie na szczęście tak rozłożyły się waga jakby waga tych wydarzeń i moja płeć mózgu, mój stan mózgowy wtedy, biologia mojego mózgu, bo wtedy jeszcze byłam mamą karmiącą, małe dziecko, więc u mnie specyfika tam hormonalna, bo to jest, ale to już na wyższy stopień jazdy, także nie będę Wam o tym tu mówić, to na jakichś kursach i szkoleniach możecie o tym porozmawiać albo do mnie napisać, co Wam wytłumaczę. Chodzi o to, że w mojej sytuacji akurat szczęśliwie tak się złożyło, bo to jest kwestia, słuchajcie, biologicznych czynników. To jest kolejne, o czym możecie nie wiedzieć. Dlaczego jedni się zabijają, nie mówiąc nawet o tym, po prostu wychodzą, wieszają się, podcinają sobie żyły i nikomu o tym nie powiedzą. A drudzy mówią o tym. Mówią, wiesz co, nie, lepiej, żeby mnie nie było. W ogóle to weźcie sobie tutaj, ja po prostu się położę, podetnę sobie żyły. I te osoby koło was czasami chodzą. A może ty tak masz, że ty tak mówisz już. To uwaga, trzeba szybko wrócić sobie, gdzie jest konflikt, który dotyczy utraty. Utraty terytorium, utraty kogoś, utrata. To jest najważniejsze słowo, co utraciłeś i z powodu czego utraty wydaje ci się, że nie ma sensu tu żyć. Więc wysupujcie sobie te ważne rzeczy podczas tego, co do Was mówię.
Ja pamiętam, jak to było przerażające, bo te kilka miesięcy było przerażające, bo to jest, wiecie, kilka set dni i tak dalej. I w pewnym momencie, ja pamiętam ten moment, że ja stanęłam przed lusterkiem w łazience i znowu o tym myślałam i przyszedł taki moment, taki kulminacyjny, kiedy już nie tylko myślałam o tym, słyszałam, że to mówię, ale zaczęłam rozważać moment, jak się zabić. I największą ulgę wtedy, pamiętam, przyniosło mi podcinanie sobie żył. I nie czułam wtedy odrazy. Gdzie normalnie nie lubię, to jest takie rzeczy mnie w ogóle straszne. A wtedy nie. Pamiętałam, jak ta ciepła krew wylewa się tak spokojnie. Ja tak po prostu odchodzę. I pamiętam, że wtedy, w tamtej chwili, nie wiem ile to trwało, kochani, ale odpłynęłam. Czyli w tych myślach, w wyobrażeniu odpłynęłam w krainę rozkoszy, gdzie nie ma problemu, gdzie to wszystko, ten obłęd się skończył. Ja nie muszę podejmować żadnych decyzji, ja nie muszę nic rozmyślać na ten temat, po prostu nie ma tego. I przeżyłam ekstazę związaną z tym, że tego nie ma. I ta myśl wywołała we mnie wizualizację, a wręcz odczucie fizyczne rozkoszy. I nie wiem, ile to trwało, czy to były sekundy, minuty, nie wiem, nie pamiętam tego. Ale pamiętam, jak coś mnie szturchnęło. Coś. Nie wiem co, kochani. Ale było mi słodko. I nagle przyszła taka myśl, takie otrzeźwienie jakby umysłu, jakby wróć tu i teraz. I przyszła do mnie od razu germańska. Ale Agnieszka, ty myślisz o samobójstwie. Tobie się właśnie zrobiło przyjemnie na samą myśl o tym, że sobie podcinasz żyłę. What the fuck? Ja mówię, no ale tak, no to tak rzeczywiście, to jest najlepsze rozwiązanie. Dlaczego, Agnieszko, według medycyny germańskiej w człowieku pojawia się myśl samobójcza? I przyszło do mnie podwójna utrata. Albo lęk, że utracasz kogoś, albo utracisz za chwilę. Słuchajcie, jak mnie to dało po garach, jak mi to te neurony zaczęły tam <laughs> funkcjonować. Ja mówię, Boziu, przecież to jest takie proste. Zatrzymaj to. Kto to może zatrzymać? Tylko ty. Tylko ty. Z pomocą sił wyższych. Ja już mówię teraz Ducha Świętego po prostu, bo to Duch Święty mnie po prostu pacnął. Chyba gdzieś po plecach, nie wiem, tak pamiętam ten dotyk.
I ty tylko możesz to zatrzymać, nikt inny za ciebie tego nie zrobi. To poczucie, że chcesz się zabić, to jest hormonalna gra w tobie. Natomiast pamiętam kuszenia. I z racji tego, że ja bardzo zaraz rozwijam się duchowo, nie rozwój osobisty, tylko rozwój duchowy i myślę, że tego będzie dużo teraz na kanale, więc nie wiem, czy nie odejdziecie ode mnie, ale jak będę mówić o Jezusie i o Bogu, więc szykujcie się na zmiany. To po prostu przyszło do mnie to, że byłam kuszona po prostu przez siły zła, które bardzo się spodobało, a nawet ta obietnica słodka tego, że mi będzie dobrze, to poczucie. No tak, tylko nikt potem nie powiedział, że skończę w jakimś ogniu piekielnym. Dlatego, moi drodzy, tak, jesteśmy wtedy w tym stanie pod wpływem bardzo mocno naszych myśli. I jesteśmy odleciani od rzeczywistości, tak normalnie się rzecz ujmując. Więc dostęp do nas mają dwie energie duchowe. <laughs> Jedna ta dobra, a druga ta zła. No i wiadomo, że tej złej będzie zależało na tym, żebyśmy sobie jednak to życie odebrali i przeszli na inną stronę. Więc pokazane mi zostało rzeczywiście fizycznie, jak wygląda walka duchowa, która trwała tak naprawdę o mnie przez kilka miesięcy każdego dnia. To była walka z lękiem. Często z urojoną jakąś, bo lęk często jest na wyrost. Pamiętajcie o tym. Lęk często nie jest rzeczywisty. Myśli, on nam tylko mówi, a zobacz, będzie się działo to, będzie się działo tamto, skończysz tak, będzie to, będzie tamto. I takie hipotezy czarne, scenariusze się nam tworzą. Więc kilka miesięcy trwała walka o to, co ja zrobię, jak ja zdecyduję. I szczerze mogłabym powiedzieć, że tę walkę przegrałam. Bo przez kilka miesięcy nie umiałam sobie z tym poradzić. Aż do momentu, w którym właśnie Duch Święty mnie po prostu popchnął. Mówcie sobie anioł stróż, jak chcecie. Ja używam takiego określenia. Po prostu walnął mnie w plery i powiedział: hej, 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 chwileczkę. Przecież ty jesteś mądrą dziewczyną. Ty to skumasz. I użył do wytłumaczenia właśnie tego, co kocham, tego, co jakby w wiedzy i w mądrości czuję mocno, czyli właśnie wytłumaczenia z medycyny germańskiej. Więc kochani, zobaczcie, jak to jest, że są osoby, może tak jak mówię, ty masz taki stan teraz, więc co po pierwsze, jeżeli w twoim otoczeniu, może tak, jeżeli w twoim otoczeniu są osoby, które mówią, że chcą się zabić, to pogadaj z nimi o ich terytorium, czy one kogoś utraciły, coś utraciły, a może boją się utracić. Druga rzecz, jeżeli ty jesteś taką osobą i wiesz, że masz jakiś problem relacyjny, związkowy, może to być jakaś przynależność nawet do partnera, do partnerki, coś w bliskim Twoim terytorium. Może to być, mówię, dom, praca, jakaś przyjaźń. Jeżeli bombardują Cię tu właśnie jakieś utraty i pojawiają się w Tobie te myśli, to czas najwyższy wygrać z lękiem i pogodzić się z tym, że pewne rzeczy nie wrócą, że pewne osoby nie wrócą i tak dalej, i tak dalej. To nie jest łatwe. Ale może być też, miej tą świadomość, że jeżeli nie zaprzestaniesz tego procesu, to możesz dojść do kuszenia ostatecznego, dokładnie takiego, jakiego miałam, gdzie duch zły będzie ci próbował pokazać nawet w twoich odczuciach, nawet fizycznie, że zabijając się zrobisz dobrze. Bo on mami, on cię kusi promocją. <laughs> Tak jak promocją nas kuszą w sklepach, nie? Ale to jest wszystko fake. Bo potem cena będzie nie do końca taka, jak tobie się wydawało. Potem odchodzisz od kasy, patrzysz i mówisz, kurczę blade, to miało być tańsze, oni mi tutaj wcisnęli jakąś promocję, a miało być tyle i tyle złotych zaoszczędzone, a tak naprawdę to bez sensu, bo jak kupiłbym to w innym sklepie, to by się okazało, że to w ogóle jest jeszcze przepłaciłem teraz na tej promocji. Rozumiesz, o co chodzi? Tak działa duch zły. Więc tu musisz rozpoznać to i im szybciej, tym lepiej uporaj się z tym tematem. Jeśli potrzebujesz pomocy, szukaj ludzi, którzy ci pomogą namierzyć coś. Jak możesz to zrobić? Ale ja wiem, że ty masz taki w sobie potencjał, tak samo jak ja, że ja sobie z tym poradziłam. Szukaj, wiesz już, gdzie masz szukać, wiesz, jak masz to rozpoznać. Pamiętaj, że to jest walka na śmierć i na życie. I ja nie żartuję sobie. To jest walka na śmierć i na życie. I ty razem z dobrymi energiami jesteś w stanie tą energię, to wygrać. I wątek, który straciłam, a dokończę, że w międzyczasie pokazało mi się podczas tego roku, że osoby, które mają takie, nie chcę powiedzieć, że tendencje, ale których może to spotkać, to są osoby, które mają takie tendencje do depresyjności. A co to są za osoby, które mają tendencję do bycia w stanach depresyjnych? Osoby, które mają to doświadczenie we wczesnym wieku płodowym, że były niechcianą ciążą. Ok? Któryś z rodziców nas nie do końca chciał. Więc, i to nie oceniamy ich, bo chodzi o moment w ich życiu, chodzi o to, czy im było łatwo, czy lekko i tak dalej. To zostawiamy kompletnie ocenę tego wszystkiego. Natomiast rzeczywiście tak jest. Ten stan, że chce się zabić, pojawić się może też u każdego, kto przeżywa po prostu takie konflikty jeden po drugim. Natomiast widzę, że pojawiło mi się w tym temacie coś takiego właśnie, takie połączenie. Czyli jak byśmy sobie pracowali z uwolnieniem duchowym, już nie mówię tutaj teraz takim osobistym, jakimś takim psychologicznym, tylko mówię duchowym, to mielibyśmy za zadanie wyrzec się ducha bezsilności, ducha aborcji, ducha śmierci. I to trzeba po prostu, kochani, ze swojego życia wywalić. Często osoby, które właśnie mają takie tendencje, po prostu częściej one są na liście tych osób, które chcą się zabić. Ja tutaj bardzo to tak klasyfikuję, natomiast ta lista jest bardzo szeroka i otwarta. Ja Wam tylko mówię o tym, co według mnie, jak ja to czuję ze swojego doświadczenia i z pracy z Wami. To są osoby, które właśnie gdzieś były bliskie im uzależnienia, ale bardzo często do takich stanów dochodzi w momencie, kiedy w rodzinach wcześniej, we wcześniejszych pokoleniach takie sytuacje już gdzieś miały miejsce. Były kuszenia, były uzależnienia, były choroby psychiczne, były jakieś zabawy z ezoteryką, z jakąś taką nieciekawą duchowością. To wszystko otwiera nam drzwi, tak samo jak i niezałatwione konflikty biologiczne, w szczególności dotyczące właśnie tej utraty terytorium. To wszystko otwiera drzwi do ducha złego, który wie, że wy macie na przykład w sobie nieuzdrowionego ducha aborcji, ducha niechcianej ciąży, ducha bycia, nie wiem, dziewczynką, a chłopcem mieliście być albo coś tam, ducha bycia odrzuconym, ducha lęku. To wszystko, jakby ta energia zła, ona doskonale o tym wie. I ona tylko czeka, kiedy do was wejść z pełnym rynsztunkiem. Odsłuchajcie sobie ostatnich moich filmów, naprawdę są bardzo ciekawe. Także kochani, tyle na dzisiaj. Temat, mówię, niełatwy, natomiast cieszę się, że mogę o tym <laughs> opowiedzieć, bo już mam spokój w sobie i powiem Wam, że cieszę się za to doświadczenie. Cieszę się, że mnie Duch Święty popchnął tam wtedy w plecki, bo mogę Wam o tym powiedzieć. I dziękuję Bogu za to, że po prostu skierował mnie w swoje ramiona, bo tam po prostu teraz jestem, tam się dobrze czuję. Teraz mogę o tym mówić i stąd też te pauzy na moim kanale, bo dużo się zmienia. Także zobaczymy, co będzie i z jakim tematem się spotkamy następnym razem. Jak masz jakieś zdanie na ten temat, to podziel się. Całuski.